Usiądź. Niech Duch Święty w tym trzecim dniu naszych rekolekcji dalej przychodzi i działa. Jak człowiek jest młody, to potrzebuje konkretów, a nie żeby to było tylko pobożne mówienie. I dlatego 10 konkretów na rok miłosierdzia. Bo chociaż często na tym polega radykalizm i piękno młodości, że dorosłym się wydaje, że się nie da, a młodzi później pokazują, że się właśnie da, że jest to możliwe, że chociaż wszyscy mówią nie dasz rady, to jest jakieś takie piękno, jest taka jakaś siła w młodym człowieku, że daje radę. I dlatego 10 propozycji na ten rok miłosierdzia, żebyśmy tego czasu nie stracili, ale żebyście wy byli coraz piękniejsi. Ja wczoraj do was powiedziałem, że jak chcecie być szczęśliwymi w przyszłości, zakładając rodziny, to już dzisiaj musicie zacząć. To się nie zaczyna nie wiadomo kiedy. I 10 takich propozycji do przemyślenia sobie, może coś dla was. Po pierwsze, chciałbym was zachęcać w roku miłosierdzia do tego, żebyśmy zmieniali swój sposób myślenia. Wiecie, ja muszę wam powiedzieć, że miałem taką matematyczkę w liceum, której żeśmy strasznie nie lubili. Była zgryźliwa, nas obrażała i żeśmy zawsze ją w czasie przerwy obgadywali i się z niej śmieli. Dopiero żeśmy się zdziwili, jak 2 miesiące przed maturą ona po prostu zmarła, bo cierpiała na nowotwór, a myśmy nic o tym nie wiedzieli. I dopiero ten fakt nam naświetlił, ja wtedy pamiętam, jak mi było głupio, jak byłem u niej na pogrzebie, jak można łatwo i szybko człowieka przekreślić. Pamiętam kiedyś, jak żeśmy się z jednej koleżanki w szkole śmieli wszyscy, bo zawsze chodziła smutna, a się okazywało, że miała ojca alkoholika i w domu były takie awantury, że ona się nie miała czym cieszyć. I wiecie, jest takie piękno w ludziach młodych, że jak tylko człowiek chce i się nastroi, to może widzieć głębiej. I chciałbym zachęcić was w roku miłosierdzia, żebyście się zastanowili. Zobaczcie, w każdej klasie i w każdej grupie jest tak zwana osoba cicha i wycofana. Często się go nazywa kozioł ofiarny. Bardzo często to są ludzie, którzy po prostu doświadczają jakiegoś cierpienia i są odrzuceni. Warto może w tym roku miłosierdzia się zastanowić, wszyscy się z niego śmieją, a tak naprawdę coś tam się z tym człowiekiem dzieje. Podziwiałem zawsze takie osoby, bo zawsze się takie znalazły, które potrafiły takie osoby wypatrzeć i zawsze im rękę podać. Ale ja sobie pomyślałem, a może byśmy my spróbowali w tym roku miłosierdzia my być tymi, którzy będą pierwszy takie osoby potrzebujące zauważały. Druga rzecz, do której chciałbym was w roku miłosierdzia zachęcić, to może wam się wydawać egoistyczna, ale chciałbym was zaprosić do tego, żebyście pokochali samych siebie. Samych siebie.
Bo zobaczcie, Pan Bóg jak dawał przykazanie miłości, to znaczy pokazywał, kiedy człowiek jest szczęśliwy, to powiedział, będziesz kochał bliźniego swego jak siebie samego. Jak siebie nie kochasz, to nie będziesz potrafił drugiego kochać. Zobaczcie, jak my często nie odkrywamy swojej wartości i uważamy, że jak będziemy się zachowywali tak, żeby nas inni polubili, to będziemy fajni. I później czasami człowiek ma problem, żeby się w lusterko spojrzeć, bo sobie myśli, czemu ja się jak głupek czasami zachowuję, robię z siebie błazna. A zobaczcie, jak każdy z was odkryje, naprawdę każdy z was jest naprawdę kimś niesamowitym. Chociaż generalnie jesteście na takim etapie, co patrzycie na siebie przez pryzmat swojej średniej ilości znajomych na Facebooku, takich czy innych przyjaciół. To jest żadna wartość. Wy jesteście, każdy z was jest kimś naprawdę pięknym. Naprawdę w każdym z was jest taki potencjał czegoś niesamowitego. Wierzcie mi głęboko, że to nie są słowa na wyrost, że Pan Bóg, patrząc na papieża Franciszka, na Baracka Obamę, na najbogatszego człowieka świata, na Roberta Lewandowskiego i największą gwiazdę muzyki pop i patrząc na ciebie, widzi w każdym z nas dokładnie taką samą wartość. I Pan Bóg mówi, zachwyć się sobą, przestań. Słuchajcie, jedna z rzeczy, a szczególnie na waszym etapie życia, to jest porównywanie się z innymi. A Pan Bóg mówi, ale jakbyśmy byli wszyscy tacy sami, to świat byłby naprawdę, jakby wszyscy się raptownie, to tak jak czasami jest draka, bo na jedną imprezę dwie koleżanki założą taką samą sukienkę. A jakby teraz wszystkie dziewczyny się tak samo ubrały i wszyscy, no u chłopaków to i tak jest sztampa, ale u dziewczyn. Jakbyście wszystkie poszły i wykupiły 10 takich samych sukienek, a każda z was indywiduum, każda z was jest piękna na swój sposób. Tylko mamy to piękno odkryć w sobie. I zobaczcie, jak wtedy człowiek sam się czuje wartościowy, to ja nie muszę próbować innym udowodnić, że jestem wartościowy. I nie muszę też innym zazdrościć. Nie muszę, wiecie, za wszelką cenę próbować cokolwiek innym udowodnić. Pokochać siebie w tym roku miłosierdzia. Trzecia rzecz, to wiecie, brakuje nam czasami dystansu do swojego życia. Sam to przeżywałem i to rozumiem. Czasami te nasze problemy nam się wydają tak wielkie i tak ważne, że się kręcimy tego, co inni o mnie pomyślą. Jak czasami ludzie potrafią, wiecie, na 10 sposobów jedno zdanie na swój temat wałkować. Gdzieś ostatnio wyczytałem, jakaś agenda ONZ-u podała, że codziennie z głodu, codziennie umiera 24 tysiące osób. I zobaczycie, Tak jak ze mną. Jedno uchem wpadło, za 3 dni wypadnie i w ogóle o tym zapomnę. Ale zobaczcie, jak kolega albo koleżanka nam powiedzą, źle dzisiaj wyglądasz albo głupi jesteś, to potrafimy pół roku tym żyć. Przejmować się, obrażać się, nie odzywać się do siebie. A zobaczcie, co jest obiektywnie dramatem? To, że ktoś mi tego typu drobnostkę powie, czy to, że ludzie tak cierpią? A my, często skoncentrowani na sobie, uważamy, że się świat zawalił, bo ktoś tego typu przykrą rzecz mi powiedział. Być człowiekiem szczęśliwym, to wiecie, podchodzić do życia z dystansu. To nie chodzi o to, żeby tak zwanie, przepraszam za kolokwializm, olewać. To nie o taką postawę chodzi. Ale też nie szukać problemów tam, gdzie ich nie ma. Trzecia rzecz. Czwarta rzecz to jest taka, żebyśmy pozbywali się tego, co jest przedmiotem kłótni. Bo zobaczcie, czasami to jest tak, że bywamy uparci w pewnych rzeczach, bo muszę postawić na swoim. Bo muszę coś innym udowodnić. I zamiast, wiecie, ze spokojem do naszej codzienności podchodzić, to my się droczymy, to my się kłócimy. I zobaczcie tak naprawdę, jaka jest przyjemność z tego, że się z kimś pokłócę. Jaka jest przyjemność z tego, że ja postawię na swoim. Piąta rzecz to jest taka, że jak się, a dzieją się, bo i w naszych domach, i w rodzinach, i wśród przyjaciół jest tak, że są sytuacje konfliktowe. To wiecie co, to w tego typu sytuacjach warto szukać winy u siebie. Nie wiem, czy wasi nauczyciele to stosują, moi to stosowali, muszę przyznać, miałem naprawdę dobrych nauczycieli. Stosowali taką zasadę, że jeżeli uczniowie czegoś nie rozumieli, to nauczyciele wychodzili z założenia, że nam źle tłumaczyli. I jak był taki sprawdzian, gdzie 3/4 klasy dostało jedynkę, to nauczyciele sobie stawiali pytanie, może ja wam źle to wytłumaczyłem. Może ja źle do was o tym mówiłem. I zobaczcie, jest tak, że jak jest jakiś konflikt pomiędzy nami, to nam jest łatwiej powiedzieć, to jest jego wina. A może warto właśnie odwrotnie, może się zastanowić, co ja mogłem inaczej zrobić. Jak ja mogłem w tej sytuacji inaczej się zachować. Bo wiecie, jak każdy będzie, my możemy być uparci jak osły. Możemy trwać przy swoim, tylko przez to będziemy się tak naprawdę wewnętrznie męczyć. Ale słuchajcie, ale jeżeli jest tak, że ty zobaczysz, że ja od swojej strony zrobiłem wszystko, co się da, a zło się dzieje, to papież Franciszek przypomniał, że jest tak zwane 7 uczynków miłosierdzia co do duszy, a wśród tych 7 uczynków jest taki uczynek jak grzeszących napominać. Wiecie, to dzisiaj żyjemy trochę w takich czasach, że Ludzie się nazywają przyjaciółmi, ale często wiecie, kiedy się kończy przyjaźń? Jak ktoś mi coś szczerze powie. Zobaczcie, że dzisiaj wiele osób tym słyszę, a nie powiem tego mojemu koledze czy mojej przyjaciółce, bo się na mnie obrazi. I wolę kłamać, wolę za plecami ją obrobić, niż powiedzieć jej prawdę. Ja sobie kupiłem na własne potrzeby taki zeszyt, w którym robię notatki, z dwoma zdaniami papieża Franciszka. Pisze tak: jeśli będziesz unikać plotkowania, staniesz się święty, a po drugie, jak masz ochotę plotkować, to ugryź się w język. Papież Franciszek jest bardzo konkretny. Tutaj nie ma nie wiadomo jak wielkiej teologii, tutaj są konkrety. Ale zobaczcie, być człowiekiem miłości, to jak widzisz, że ktoś jest twoim przyjacielem i widzisz, że się dzieje coś nie tak, to nie myśl, a bo się na mnie obrazi, tylko mówię, słuchaj, mówię ci to, bo jesteś dla mnie ważny. Bo zobaczcie, bo jak mi na kimś nie zależy, to sobie myślę, a rób co chcesz. Ale jak ktoś jest moim przyjacielem i widzę, że coś jest nie tak, to mówię, właśnie dlatego, jak chcesz, to się obraź. Ale mówię ci to, bo właśnie chcę dla ciebie dobra. Nie jest mi wszystko jedno, jak ty żyjesz. I wierzcie mi, ja mam tego świadomość, że jak wam rodzice zwracają uwagę, to wy macie tego po dziurki w nosie. Ale słuchajcie, ja wiem, że jak się dzisiaj tego słucha, to się pod nosem uśmiechacie, ale wy też kiedyś będziecie rodzicami. I z perspektywy, jak ja rozmawiam dzisiaj, mam 3 wspólnoty małżeńskie, średnia małżeństwa tam jest 3, 4, 3, 4, 5 stażu małżeńskiego i im się pojawiają małe dzieci. To oni dzisiaj sami zaczynają mówić, wie ksiądz co, nie no, nasi rodzice to mieli rację. Myśmy się oczywiście buntowali, ale się oczywiście okazuje, że to rodzice mieli rację. I wiecie, umieć w tym roku miłosierdzia przyjąć to, że jak wam rodzice zwracają na coś uwagę, to dlatego, że was kochają. Może nie do końca to potrafią zrobić, może wy nie do końca potraficie to odczytać, że to tak jest. Ale jak założymy, że mówią to dlatego, że mnie kochają, mogą nie mieć racji, ale jak ty sobie to wytłumaczysz, oni mi to mówią, bo mnie kochają, to zobaczycie, jak zupełnie inaczej to się da odczytać. I chciałbym was zachęcić do tego, co żeśmy usłyszeli w dzisiejszej Ewangelii. To już jest absolutny hardcore, te 8 błogosławieństw, które daje Pan Jezus. Bo zobaczcie, Jezus tam mówi, że błogosławieni to są ci, których świat, przepraszam za określenie, ale dzisiaj by nazwał frajerami. Bo zobaczcie, że Pan Jezus mówi, że szczęśliwi to są ci, którzy, zaraz sobie otworzę, żeby tutaj nic nie zmyślać, szczęśliwi to są ci, którzy są ubodzy, którzy się smucą, którzy są pokorni, którzy doświadczają niesprawiedliwości, którzy są miłosierni, którzy żyją czystością, którzy są ludźmi pokoju, którzy cierpią prześladowanie. Jak większość z nas tego słucha, to sobie myśli, o, w życiu bym tak nie chciał.
Ale zobaczcie, że jeżeli my myślimy tylko po ludzku, to widzimy, że wcale ludzie, którzy oko za oko i ząb za ząb, to wcale nie są to ludzie szczęścia. Wiecie, owszem, nie wiem, może wy żeście spotkali, ja na przykład nigdy nie spotkałem człowieka, który się kłóci sam ze sobą. Zobaczcie, bo Jezus nas dzisiaj zachęca, jak się ktoś ci czyni zło, to ty daj mu dobro. Wiecie co, dlaczego? Dlatego, że zagaszamy. Jak ktoś mi nawrzuca, a ja nie wchodzę na jego poziom i się nie bawię z nim w ping-ponga, tylko okej, masz prawo. To on często zdębieje i myśli, i jakby kłótnia nie idzie dalej. No a jak zaczynamy sobie nawzajem dowalać, to tylko w tym wszystkim się nakręcamy. I to jest jakby kierunek niekoniecznie dla nas dobry. Ale powiem wam tak, że jeżeli w naszej codzienności jest tak, że po dobremu się nie da, ja tłumaczę, a to mnie nie zmienia. Upominam, a to nie przynosi owocu, to ja wam powiem, że jednym z przejawów miłości do siebie to jest obrona, obrona własna. Muszę wam powiedzieć, opowiadam dzisiaj przez cały dzień jedną trudną historię, ale mi się teraz druga przypomniała. Mój najlepszy kolega z ławki szkolnej ze szkoły podstawowej miał ojca, którego systematycznie tłukł. I w dniu, jak byliśmy, pamiętam, w szóstej klasie szkoły podstawowej, jeszcze wtedy gimnazjum nie było, to w dniu Rady Pedagogicznej po pierwszym semestrze się powiesił. Bo bał się, że manto dostanie, bo miał słabe oceny. I tam w tym domu ciągle była przemoc i wszyscy o tym dookoła wiedzieli, nikt nie reagował. I druga historia, ja wiem, że bardzo bolesna, ale mówię o tym, bo wy jesteście wrażliwi, wy możecie tutaj udawać, ale ja wiem, że wy jesteście naprawdę wrażliwi i to zrozumiecie. Jak byłem na studiach w Lublinie i tam się zajmowałem, chodziłem do jednej wspólnoty studenckiej, to tam poznałem chłopaka, który miał na imię Mariusz. On gdzieś tam z okolic Zamościa pochodził. I on był z domu z problemem alkoholowym. Ojciec jego pił i najpierw bił mamę, później się wziął za rodzeństwo. Wiecie, jak oni mieszkali w bloku, to nie oszukujmy się, wszyscy dookoła o tym słyszeli. No, to czasami głośniejsze rozmowy słychać, a co dopiero jak były takie awantury. I on mi opowiadał, że taki moment dla niego kulminacyjny tego, że już miał tego serdecznie dosyć, to były jakieś chyba święta się zbliżały i w ramach obowiązków domowych miał posprzątać łazienkę i mówi, wie ksiądz co, znając swojego ojca, który jest perfekcjonistą, to mówi niemalże szczoteczką do zębów czyściłem tą łazienkę. A w pewnym momencie tata przyszedł i jakąś kropkę dojrzał i zrobił taką awanturę, a jak tylko powiedziałem, że się starałem, to tak mnie stłukł, że się ta łazienka krwią zalała. I mówi, to był taki moment, w którym powiedziałem starczy. Starczy i powiedziałem, mówię, wyprowadzam się z domu. Ale mówi, zakładałem normalnie, mówi, no ile się zakłada buty? 10 sekund? A mówi, ja te buty zakładałem 15 minut, bo cały czas liczyłem na to, że tata się zreflektuje i przyjdzie mnie przeprosi. A mówi, tak naprawdę sytuacja polegała na tym, Że jak przechodził korytarzem, zobaczył, że jeszcze jestem, to jeszcze mnie kopnął i powiedział, jeszcze tutaj jesteś. I wiecie, to był chłopak, który poszedł później na studia, był we wspólnocie, ale on się powiesił. Odebrał sobie życie. Bo on był tak wewnętrznie zniszczony, on był tak połamany, że on się miał za śmiecia, on się miał za nikogo. Wiecie, nie mówię tego typu historii wam po to, żeby straszyć, tylko chcę wam powiedzieć, bo czasami włączę internet, włączę telewizor i słyszę, że Kościół nie staje w obronie tych, którzy doświadczają przemocy, że broni tego, który jest katem. Otóż chcę wam jasno i wyraźnie powiedzieć, jeżeli doświadczacie przemocy, jeżeli wiecie o tego typu przemocy, wzywajcie policję. Jeżeli nie da się dobrem, macie prawo reagować. Ja dzisiaj to przez cały dzień mówię, bo wiecie, być może w tej parafii są tego typu sytuacje i dzisiaj się zwracam do tego typu rodziców, ale daję też odwagę wam, bo wy często wiecie, bo wam się kolega poskarży, to nie wiem, idźcie do wychowawczyni, idźcie do pedagoga. Ja tak sobie pomyślałem, kurczę, przecież tego chłopaka dałoby się uratować, gdyby na jakimś etapie, nie wiem, któryś ze sąsiadów zadziałał. Żeby chłopak chodził ciągle posiniaczony, żeby, nie wiem, nauczyciel od WF-u zainterweniował, bo skąd te siniaki. W was jest tyle wrażliwości i piękna, a zobaczcie, często jest tak, że się komuś dzieje krzywda obok nas, nie reagujemy, nie wiem, z lęku, z obojętności. Nie musicie reagować, wystarczy, że komuś innemu obok powiecie, nauczycielowi, księdzu. Są sytuacje, które nas przerastają, ale jedna z najgorszych rzeczy to jest obojętność. Sami tego nie lubimy, tak? Ale z drugiej strony, jak widzicie tego typu rzecz, róbcie coś, róbmy coś. Nie pozwólmy, bo wiecie, my możemy, rok miłosierdzia to piękne, wzniosłe hasła, które się nijak mają do naszego życia, a być miłosiernym to zauważać człowieka, który jest obok. Wiecie, ja dzisiaj byłem na opłatku niedaleko Sejmu, tam się zebrało wiele znanych osób, polityków i tego typu rzeczy, ale podszedł do mnie pewien pan, który jest odpowiedzialny za fundację zajmującą się niepełnosprawnymi. Mówię, proszę księdza, tak żeśmy luźna rozmowa, mówi, wie ksiądz, że w Polsce dzisiaj żyje 5 milionów osób niepełnosprawnych. 5 milionów. I zobaczcie, w was jest naprawdę tyle dobra i tyle piękna. I czasami to jest tak, że my nie chcemy tego typu ludzi widzieć. Może warto jakiś wolontariat stworzyć, może warto się gdzieś zaangażować. To jest coś, co jest w was piękne, naprawdę.
Ja nie oceniam, ale jak widzę, jak na przykład młodzież się angażuje w te wszystkie akcje charytatywne. Stoją, czasami chodzą po Warszawie, śnieg, deszcz, różne opinie na swój temat słyszą, a chodzą. I to jest właśnie piękne w was. I nie dajcie tego w sobie zgasić, nie dajcie tego sobie stłamsić. I w tym roku miłosierdzia do tego, że jak widzicie zło, reagujmy. Ja, ale też i wy. I ostatnia rzecz, wiecie, żeby mieć siłę do tego, żeby takie rzeczy niepopularne robić, bo nie wiem, jak się wyjdzie z życzliwością do osoby, z której się wszyscy w klasie śmieją, no to się może człowiek sam naraża na śmieszność. To żeby mieć odwagę do tego typu rzeczy, to trzeba samemu być blisko Pana Boga, bo inaczej nie damy rady. Wy już mniej kojarzycie Jana Pawła II, bo już 10 lat jak nie żyje. Ale młodzież go naprawdę uwielbiała. Ganiała za nim i chociaż nie wiem, jak były Światowe Dni Młodzieży w Paryżu, a Francja jest laicka i niewierząca i wszyscy mówili, a tam nikt nie pojedzie, to raptownie się okazało, 2 miliony osób jest. I on naprawdę pociągał ludzi, ale wiecie co było, uważam, jednym z wielu jego miejsc, gdzie on się wzmacniał. Słuchajcie, on w każdy piątek szedł do spowiedzi. W każdy piątek. Prowadziłem rekolekcję w Księżówce w Zakopanem. Opowiadał mi dyrektor, że akurat w czasie pielgrzymki w Polsce w piątek był właśnie tam i jednego z księży poprosił, mówi, niech mnie ksiądz wyspowiada, bo on się w każdy piątek spowiadał. Ale wiecie, jest taka opowieść, bardzo ją lubię, o Janie Pawle II. Kiedyś na obiad, bo Jan Paweł II nie lubił sam jeść. Ciągle zapraszał, a to księży, a to jakichś biskupów, różne osoby na posiłki. I kiedyś jeden z biskupów włoskich się spóźnił na obiad. I Jan Paweł II mówi, co się stało? Mówi, Ojcze Święty, mówi, szedłem przez plac Świętego Piotra i w pewnym momencie wśród żebraków rozpoznałem mojego byłego księdza. Mówi, wpadł w alkoholizm, odszedł z kapłaństwa i tam, mówi, stał i podszedłem do niego. I wiecie, co zrobił Jan Paweł II? Poprosił, żeby tego księdza mu przyprowadzono, który to wszystko rzucił, bo się w życiu pogubił. Ukląkł Jan Paweł II przed nim i powiedział, niech mnie ksiądz wyspowiada. I to był taki moment, że ten ksiądz, który już był na dnie, on jak zobaczył, jak Jan Paweł II, taki święty człowiek przed nim klęka, to go to w ogóle wyrwało. I on powrócił i stanął na nogi. I wiecie, nawet nie macie świadomości, jak czasami małe dobro potrafi zmieniać. Tak więc w tym roku miłosierdzia, bo tak jak powiedziałem, my możemy mówić ponad głowami, nie wiadomo o czym, a miłosierdzie jest konkretne. Miłosierdzie to jest zauważenie tego, który stoi z boku, bo może ma łzy w oczach. Bo wiecie, sami wiecie czasami, jak to w domach, co się potrafi dziać.
Ile dzisiaj, nie wiem, jest rodzin naznaczone rozwodem. Jak jesteście, to jest piękne, wrażliwi. Czasami ktoś z młodych się gubi właśnie przez tego typu rzeczy. Zauważajcie siebie nawzajem. A jak widzicie zło, bardzo was proszę, reagujmy. Ja strasznie nie lubię obłudy. I nie chcę później takiego opowiadania, żebyście wy słyszeli, a Kościół to mówi, że nie, bez względu na to, co się dzieje, moralność pani Dulskiej, to nic nie mówić. Nie, jeżeli trzeba, to trzeba ostro zadziałać. To jest miłosierdzie. Miłość, która jest praktyczna. I takiej miłości w roku miłosierdzia mamy się razem uczyć. Amen.